Skosy ocieplone, lampy pomontowane, tylko jeszcze nie podpięte elektrycznie. A teraz pora się wziąć za podłogę. Gdyż stwierdziłem, że zostały mi legary ze stropu, więc wykorzystam je na ocieplenie podłogi. No i teraz tak, jak sobie to wymyśliłem. Legary poleżą sobie, poleżą, będą leżały sobie na stropie, a między legary a deski, które tu będą na wierzchu, bo to będą deski, też zresztą ze stropu, które zostały, yy, pójdzie właśnie styropian, ewentualnie zrobię jeszcze parę kulek z tego styropianu też, żeby wypełnić jakieś tam wolne przestrzenie. Więc wszystkie resztki styropianu, które mi zostały, położę tutaj na stropie między legarami i w ten sposób docieplę choć trochę ten strop, żeby nie, nie grzać tego strychu, kiedy nie potrzebuję w sumie. Więc tam się zrobi wejście, też ocieplone. Taki jest plan. Więc co? Rozkładam. I zobaczcie, elektryka leży tutaj na stropie. Przeprowadzona jest w tych belkach. Powycinane są takie wpusty. Specjalnie, o. Tak. Wyfrezowane zostały. Tu schodzą kable do dołu. No i co, ja poukładałem sobie styropian. W miarę ile tam się dało, tak żeby pominąć kable, żeby miały miejsce. A teraz wysypuję jakieś odpadki zmielonego. Taki styrodur był, jeszcze został mi się. Tam kable też sypię styrodur. Tutaj mam jeszcze styropianu mnóstwo do zmielenia, ewentualnie do układania. Także będę układał to gdzie się da, a później zasypuję luźnym materiałem i przykryjemy to deskami. Rozpocząłem zasypywanie. Tutaj nawet gęsto by poukładałem te styropiany, więc widać takie prześwity białego. Tam jest trochę rzadziej, bo już, że powiem, końcówka. Ale teraz zostało mi tylko wnosić wory, rozsypywać i ściągać. Więc wnoszę i rozsypuję. Jeden worek się został. Dosłownie jeden. No, wycyrkulowane było prawie idealnie. Tak jak widzicie, wszystko jest zasypane. Są tutaj prześwity gdzieniegdzie jeszcze. Tutaj jakaś szczelinka się trafi, ale to myślę, że nie wpłynie to w wielki sposób na izolację. Że tak powiem, to i tak było robione z odpadów jako unicestwienie tego odpadu, ponieważ miałem go za dużo. Tam jest rurka do sprężonego powietrza, bo tutaj będzie stał kompresor, więc na tą część w pobliżu kompresora rozciągnę jeszcze tą folię żółtą, bo mam akurat, tak żeby to przykryć. Bo jak pójdą deski, między deskami zawsze są jakieś szczeliny. No i nie chciałbym, żeby ten kompresor, jak tu będzie pracował, żeby rozdmuchiwał albo robił jakiś niepotrzebny kurz. Więc pokryję to folią w jakimś tam zakresie.
No i teraz na górę idą deseczki. No i zobaczcie. Tutaj już sobie ociepliłem troszkę i deski położyłem. Docinam deski do tej jakby tej belki, potem tam będę uzupełniał takim kawałkiem, bo nie chcę wnosić tutaj pięciometrowych desek, dlatego że pewnie uszkodziłbym tą folię, a szkoda by było. Dlatego w ten sposób sobie to docinam. Tu mi został jeszcze ten kawałek. Deski kręciłem, a teraz już nawet ich nie kręcę, bo tu nie będę tak dużo chodził. Chodzi tylko o to, żeby była jakaś podłoga, żebym tu mógł wnieść parę gratów. Tam jak widzicie deseczki się docinają na dole już. Kolejna partia wchodzi. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I podłoga gotowa. Jak widzicie, deseczki poukładane. Tutaj jest pasek oddzielny, który jest tam powiedzmy zrobiony. Nieprzykręcone są te deski. Może troszkę tam pracują troszkę, ale mi to nie przeszkadza, dlatego że tutaj to będzie takie miejsce, gdzie będę tylko sporadycznie wchodził. Tu będzie kompresor stał. Jest gniazdko, jest przejście na dół przez strop zrobione. Także tanim kosztem, naprawdę tanim, bo przecież styropian ja miałem akurat jako odpad. Ale jeżeli zapytacie kogoś, kto ma budowę, albo napiszecie, że macie, chcecie przyjąć styropian, gwarantuję wam, że ludzie wam oddadzą go za darmo. Więc tylko wasz wkład pracy. Deski no ja też miałem akurat po stropie. Wiadomo, mógłbym je sprzedać, ale na pewno wziąłbym za nie nieduże pieniądze, więc za te pieniądze bardziej mi się opłacało tutaj zrobić podłogę, niż kupować jakąś płytę albo coś. Więc polecam. Bardzo przyjemne miejsce się zrobiło do zamieszkania. Muszę wstawić toaletkę i będę miał jak złoto. Także jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Cześć!